Będzie dzisiaj treningowo. Jako że buty widzicie jakie są, poleciałbym dzisiaj Hanią, ale niestety miesiąc czasu stała i troszkę akumulator nie lata. Ale zrobi się. I muza przetreningowa. A to jest to, co lubię. Zapieprzają pewnie na rundę i ja dzisiaj też pewnie tam będę, bo nie wytrzymam. Cały czas widzę, jak zjeżdżają na segmencik. Kolarze. Mam nadzieję, że teraz widać, jaki będę robił trening. Pokażę wam. Dobra, zaczynam trening. Delikatny. Jak widzicie, nie tylko jestem ja, tutaj z biegaczy. Troszkę jeszcze ludzi wpadło na ten pomysł, także lecimy sobie spokojnie. Czemu przyjechałem na granicę zrobić trening? Ano dlatego, że odkryłem nową aplikację, która już nie jest nowa, Strava. I tutaj mój kolega ma koma. I chciałbym mu zrobić psikusa i zdobyć koronę. Taki mam podstępny plan. Więc dlatego tutaj jestem. Poza tym tu jest bardzo ładnie. Tak to wygląda. W domu zobaczę, czy złamałem koma. Jest szansa. Ale nie wiem, jak zacząłem. To kwestia, jak tam Strava wyłapie. Ale jak dla mnie mega ciężko. A przede mną jeszcze... Nie, no zerknę. Przede mną jeszcze 58 minut treningu. Ale muszę z 500 metrów przejść, bo jestem ugotowany. Oaza, nazywam to oazą. Dzisiaj mam lekki trening, w związku z czym mogę ponagrywać, powygłupiać się. Godzina lekkiego biegu. Często tutaj też są żurawie, bo tutaj są takie bagna. I można sobie tam wejść i słuchać ich pięknego krzyku. Pamiętajcie o jednym. Jeżeli chcesz być coraz lepszy, musisz mieć cel, wyznaczać sobie rywali i do tego dążyć. Dodatkowo fajnie jak biegasz, gdzie są ładne widoki, to dodatkowy plus dla treningu. A pamiętaj, wyznacz sobie kogoś i go goń. Zdrowa rywalizacja. A jak już tu jestem, no to pobiegnę rzepakowo, tak?
Jak widzicie, pogoda bardzo fajna, trasa też. Troszkę asfaltu, troszkę deszczyku. O, jadą rowerzyści, to co lubię. A człowiek by tak pozapierniczał. Jak widzicie, widoczek taki. Zabiegnę tu na chwilę. Siema, ja już po treningu. Okazuje się, że długie, wolne wybiegania mi wychodzą. Godzina 45 zrobiona zgodnie z planem. Zobaczymy, czy udało się zdobyć koronę, ale to dopiero w domu zobaczymy na Stravie. Bardzo fajna aplikacja, którą odkrywam i nie reklamuję, ale mi się spodobała.
Półmaraton w godzinę 45.
No i co? Sprawdzamy, czy będzie korona. No to sprawdzamy aplikację. Bach. Bach. I czy się udało?
No niestety, jak widzicie, drugie miejsce jednak bez korony.
Aj, bez. Ja jem witaminki, bo zamierzam jeszcze jednak na tą kolareczkę na jedną rundkę wyjść, co też pewnie zobaczycie. Taka sobota aktywna. Jak widzicie, dało radę ruszyć na rundę. Niestety jestem troszkę też uzależniony od kolarstwa, dlatego nie mogłem sobie tego darować i wyskoczyłem na jedną rundkę. Trasa naszej rundy jest naprawdę urokliwa. Jest słoneczko. Można sobie jechać troszkę szybciej. Można wolniej. Każdy dostosowuje prędkość do swoich możliwości i upaja się widokami.